Ida, ty, tak jak sama wspomniałaś, bardzo polubiłaś Ewę Chodakowską. No ona teraz stworzyła troszeczkę zamieszania w show biznesie. Sporo się mówi o tym, że no, nieco przymuszała niektóre swoje fanki do tego, aby się za nią wstawiały, nie prowadziła samodzielnie swojego Instagrama. Co ty myślisz o tym, co teraz się dzieje?
Ja mogę powiedzieć tyle o tym. Widziałam, jak Ewa pracuje, ile wkłada serca w to wszystko, co robi. Ona nigdy nie przestaje pracować. Wręcz praca jest dla niej czymś najważniejszym. Bardzo wierzy w to, co robi. Nawet jeśli chodzi o skład batoników. Ja analizuję takie rzeczy, bo lubię się zdrowo odżywiać i pytałam się jej o różne rzeczy. Ona wszystko wie na temat wszystkiego, co reprezentuje, do czego używa swojej twarzy i ona cały czas odpisuje tym kobietom. I wiem, że się przyjaźni z wieloma z nich i to pochłania jej w ogóle całe życie, więc trudno mi powiedzieć, jak to jest, ale z tego, co ja widziałam, ona naprawdę wkłada to w całe serce, więc jest mi trochę przykro, ale znam tylko tą całą historię, tą całą sytuację z jednej strony, czyli ze strony osoby, która siedziała z nią w jury i widziała się z nią raz na tydzień, więc mogę tyle powiedzieć, ale w 100% wiem, że musi jej teraz być bardzo przykro, bo ona naprawdę wkładała w to wszystko całe serce i ona tym żyje i do dzisiaj słyszę, no, ostatnio leciałam samolotem i siedziała koło mnie taka bardzo miła pani i mówiła, że już od tam ponad 10 lat trenuje z Ewą i mieszka w Afryce ze swoim mężem, ale jest Polką i że codziennie trenuje z Ewą, więc wydaje mi się, że no nie wiem, trudno mi jest tutaj się odnieść, tylko widziałam tyle, że no przykro mi jest troszeczkę.
Jak poznałaś tak Ewę, to czy zgodzisz się z tym, że ona źle reaguje na krytykę? Bo takie informacje też się pojawiają.
Z tego, co widziałam, nie. Ewa jest osobą, która jest też przyzwyczajona do krytyki. Wręcz przeciwnie. Pamiętam, jak był taki moment, kiedy ja się spotkałam z dosyć dużym hejtem w pierwszej edycji Dance, Dance, Dance po jednym z odcinków i zadzwoniłam do Ewy właśnie. Rozmawiałyśmy ponad godzinę i ona mi tłumaczyła różne rzeczy, jeśli chodzi o to, jak się właśnie sobie radzić z krytyką, czy tak zwanym hejtem, bo to jest coś innego. I myślę, że ona podchodzi do tego wszystkiego z wielką klasą i jest przyzwyczajona też do tego, czegoś takiego. Jest osobą publiczną przez już wiele lat i zawsze gdzieś jest tak troszeczkę zawsze tak w tych płomieniach tego wszystkiego, ale chyba dlatego, że bardzo dużo robi. Wydaje mi się, że czym więcej robisz, tym więcej jest i tych dobrych rzeczy na temat siebie, bo starasz się robić dobre rzeczy, ale pewnie i tych złych.